Możemy już rozpocząć z małym poślizgiem i z małym stresem, aczkolwiek dzisiaj właśnie tematyka webinaru będzie dotyczyć stresu. Także <laughs> tak się złożyło, że też właśnie teraz odczułam ten stres. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć właśnie o stresie, o tym, jaki stres ma wpływ na nasz organizm i co wspólnego z tym wszystkim mają jelita. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o stres, to każdy z nas jest na niego narażony i to w każdym dniu. I w związku z tym, że ten stres pojawia się codziennie, my jesteśmy jakby już przyzwyczajeni do tego, że on jest i często nie znajdujemy czasu albo chęci, albo nawet o tym nie pomyślimy, aby znaleźć sobie jakąś metodę na rozładowanie tego stresu. Natomiast długotrwały stres, który nie jest poprzedzielany takimi momentami odprężenia, relaksu, niestety powoduje znaczne szkody w naszym organizmie. Co tak naprawdę może wywołać u nas stres? Oczywiście dla każdego są to różne wydarzenia, różne czynniki. Tak naprawdę stresuje nas coś trudnego, czyli na przykład jeżeli mamy właśnie jakieś wystąpienie, tak, jeżeli jakieś techniczne przeszkody na przykład nas napotykają podczas tego wystąpienia, stresują się już dzieci w szkole podczas odpytywania przy tablicy, na sprawdzianach, stresują się dorośli w pracy, czy przy zmianie pracy, czy przy jakichś nowych trudnych obowiązkach. Stresują nas różne konflikty, które mamy z przyjaciółmi, z rodziną, czy na przykład też w pracy, ale stresują nas też wydarzenia, które tak naprawdę są dla nas radosne, takie jak na przykład ślub czy narodziny dziecka. Tak więc widać, że tych sytuacji jest naprawdę mnóstwo i, i cały czas jesteśmy narażeni na te czynniki stresujące. Nie da się tego wyeliminować, natomiast musimy nauczyć się radzić sobie z tym stresem. Musimy znaleźć taką metodę, która pozwoli nam się odprężyć. Dlaczego? Jeżeli się stresujemy, to organizm może zareagować na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że organizm mobilizuje się. Jest to sposób określany jako walcz albo uciekaj. W tym momencie w organizmie wzrasta poziom cukru, wzrasta poziom hormonów takich jak adrenalina, noradrenalina, kortyzol. Podnosi się ciśnienie krwi, serce szybciej nam bije. Natomiast inne funkcje życiowe, takie jak na przykład trawienie, spowalniają. Organizm w tym momencie nie chce tracić energii na te inne funkcje życiowe. On ma w tym momencie właśnie albo walczyć, albo uciekać, czyli pokonać w ten sposób tą przeszkodę.
To jest pierwsza metoda, pierwszy sposób, w jaki nasze ciało, w jaki nasze ciało reaguje na stres. Natomiast jest też druga reakcja naszego organizmu i oczywiście te reakcje są jakby od nas niezależne. To nie jest tak, że my zadecydujemy, jaki rodzaj reakcji wybieramy tak do końca. I drugi rodzaj reakcji jest określany jako udawaj martwego, czyli sytuacja stresowa tak wpływa na mózg, że mózg sobie myśli, że on sobie z tym problemem na pewno nie poradzi, że nie ma szans i w tym momencie się blokuje. Blokuje się cały organizm. Możemy stać się ospali, tacy powolni, możemy mieć omdlenia, zawroty głowy, czy też jakieś bóle, na przykład bóle brzucha. I w tym momencie jesteśmy niezdolni do działania, do jakiegokolwiek działania tak naprawdę. Natomiast, tak jak już wspomniałam, to niestety ma negatywny wpływ na zdrowie. Dlaczego? Właśnie przez te wszystkie zmiany, które zachodzą w wydzielaniu chociażby hormonów. Tak naprawdę przy długotrwałej reakcji stresowej, kiedy nie ma tych momentów wytchnienia, następują zmiany na każdym, w każdej dziedzinie jakby. I jesteśmy obciążeni fizycznie, emocjonalnie i behawioralnie. Fizycznie to na przykład jesteśmy bardziej podatni na infekcje. Odczuwamy różne bóle, na przykład bóle głowy, pleców czy brzucha. To są właśnie te trzy strefy ciała, które właśnie najczęściej reagują bólami na długotrwały stres. Możemy mieć problemy z układem pokarmowym, na przykład rozwijają się takie choroby jak nieswoiste zapalenie jelit czy wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Na to wszystko też właśnie może mieć wpływ stres. I tak samo mogą się pojawić problemy ze strony układu krwionośnego. Pojawia się na przykład nadciśnienie, a także chociażby zawał czy udar. Czyli tutaj, jak widać, fizycznie cierpimy, mając ten długotrwały stres. Cierpimy także emocjonalnie, bo albo jesteśmy cały czas rozdrażnieni, poirytowani, nerwowi, najlepiej, żeby nikt do nas wtedy nie podchodził, bo wszystko nas irytuje, albo z kolei jesteśmy ospali, zmęczeni, niezdolni do jakiegokolwiek działania, niezdolni tak naprawdę do jakiegokolwiek wysiłku. Więc też tutaj nasza ta strefa cierpi, a także behawioralnie. Tutaj często wymienia się problemy na przykład ze snem. Może pojawić się bezsenność, ale także może pojawić się taka ospałość i to, że śpimy zbyt długo i pomimo tego, że śpimy zbyt długo, tak naprawdę nie, nie wpływa to na relaks, tak? I tak nie potrafimy się zrelaksować, uspokoić, wyciszyć. Pojawiają się także tiki nerwowe, czy jakieś nerwowe zachowania, na przykład obgryzanie paznokci czy gryzienie włosów. To wszystko właśnie jest związane ze stresem. Co więcej, badania pokazują, że długotrwały stres jest bardzo poważnym takim powodem rozwoju depresji. Miesiąc luty to jest taki bardzo szczególny miesiąc, dlatego że dwudziestego trzeciego lutego będziemy obchodzić Dzień Walki właśnie, Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. Dlatego w lutym bardzo często też można się spotkać właśnie z jakimiś artykułami o depresji i bardzo dobrze, że właśnie zwraca się na to coraz większą uwagę, bo bardzo duża część społeczeństwa cierpi na tę chorobę. W Polsce jest to około półtora miliona osób i to jest, to jest tak, jakbyśmy całą Warszawę wzięli, wszystkich ludzi z Warszawy. Tyle osób w naszym kraju cierpi na depresję. To jest dosyć duży procent i niestety depresja to nie jest tylko gorsze samopoczucie. Depresja bardzo często prowadzi do samookaleczeń czy samobójstw. I mając na uwadze to, że stres jest jakby dużym czynnikiem, który wpływa na rozwój depresji, warto byłoby zaopiekować się naszym organizmem od tej strony. Czyli nie przechodzić do tego, że stres będzie, że stres jest i po prostu nic z nim nie robić, tylko nauczyć się, nauczyć swój organizm, jak reagować. Są oczywiście różne metody i te różne metody są tak naprawdę dla różnych ludzi, bo co innego będzie mnie uspokajać, co innego będzie Państwa uspokajać. I tutaj każdy z nas może znaleźć sobie różną metodę. I może to być jakiś relaksujący spacer, na przykład po lesie, słuchanie relaksującej muzyki, przeczytanie jakiejś książki, czy jakaś dłuższa, relaksująca kąpiel, a także na przykład ćwiczenia fizyczne typu pilates, joga, czy jakieś ćwiczenia spokojne, ćwiczenia oddechowe. To wszystko jak najbardziej pomoże, ale tak jak mówię, każdy musi wybrać swoją metodę. Natomiast jest coś, co jest wspólne dla wszystkich i co każdemu z nas może pomóc w walce ze stresem. Jest to zwrócenie uwagi na nasz mikrobiom jelitowy. I tu właśnie teraz opowiem, jak to, co mamy w jelitach, jak nasze jelita wpływają na odczuwanie stresu i na wystąpienie depresji.
W jelitach, jeżeli mamy odpowiednio bogatą, różnorodną mikrobiotę jelitową, to musimy pamiętać, że ta mikrobiota jelitowa nie służy nam tylko po to, aby pomóc w trawieniu na przykład pokarmu, tak, tylko też wytwarza pewne witaminy. Na przykład witaminę B dwa, B sześć, B dwanaście czy kwas foliowy. Oczywiście te bakterie nie pokrywają całkowitego zapotrzebowania na te witaminy. Musimy dostarczyć resztę z pożywienia czy z suplementacji, natomiast w dosyć znacznym procencie, bo w około trzydziestu do czterdziestu procent te bakterie mogą poprzez wytwarzanie tych witamin pokryć właśnie zapotrzebowanie na nie. I w momencie, kiedy bardzo się stresujemy, kiedy ten stres trwa długotrwale, okazuje się, że nasza mikrobiota jelitowa na tym cierpi. Zmniejsza się i liczebność mikrobioty, i jej różnorodność. I w tym momencie już mamy mniej bakterii, równocześnie mamy mniej tych witamin, tak? Czyli pojawia się niedobór witamin na przykład z grupy B, a te z kolei działają na nasz układ nerwowy. Jeżeli mamy niedobór tych witamin, to właśnie pojawiają się takie negatywne myśli, negatywny nastrój, wręcz stany depresyjne. Czyli to jest jakby pierwszy efekt tego, że jeżeli mamy zaburzoną mikrobiotę jelitową, to równocześnie możemy mieć gorsze samopoczucie. I przeprowadzono też badanie na myszach, gdzie okazało się, że myszy, które poddano długotrwałemu stresowi, to zauważono u nich, że właśnie jest wzmożony wychwyt tych bakterii jelitowych do jelitowych węzłów chłonnych, czyli w tym momencie jest ich mniej w jelicie, tych bakterii jelitowych. No i na skutek tego, że jest ich mniej, jelita stają się nieszczelne. I w tym momencie bardzo przekłada się to na przedłużający się stan zapalny organizmu. Jesteśmy podatni na infekcje, ale również przez to, że mamy tą nieszczelną barierę jelitową, jakby pogarsza się nasz nastrój. Też mamy właśnie stany depresyjne, też nie mamy takiego momentu, gdzie moglibyśmy się właśnie jakby zrelaksować. Czyli też tutaj właśnie widać, że mikrobiota jelita wpływają na nasz mózg, tak? Na nasz układ nerwowy. To jest ściśle ze sobą powiązane. Też zbadano, też przebadano osoby i jest takie badanie, że trzydziestu ośmiu uczestników, ochotników podzielono na dwie grupy i jedna grupa otrzymywała właśnie mieszankę probiotyczną, a druga grupa placebo. I właśnie okazało się, że ta grupa, która otrzymywała mieszankę probiotyczną, jakość snu była też lepsza, czyli pojawił się ten moment relaksu, kiedy faktycznie organizm ma to wytchnienie, nie jest ciągle spięty, ciągle narażony na stres. Znaczy, no, narażony na stres jest, ale po prostu potrafi się jakby wyciszyć, tak? I rozluźnić. Jeżeli chodzi o mikrobiotę jelitową, to oczywiście warto o to w tym momencie zadbać i to może zrobić właśnie każdy. Czyli tak, każdy sobie może znaleźć sposób na rozładowanie stresu, swój sposób, ale z kolei jest jedna metoda wspólna, czyli tutaj mam na myśli profilaktykę probiotyczną. I jeżeli chodzi o produkty Living Food, to one faktycznie dobrze wpływają na układ nerwowy. Tutaj szczególnie, jeżeli mogłabym polecić jakieś produkty, to tutaj na przykład ekokoncentrant napoju probiotycznego wzbogacony w głóg i w chmiel. Dlaczego akurat te produkty? Dlatego, że wzbogacenie właśnie w głóg i w chmiel dodatkowo będzie pozytywnie wpływać na, na nasz nastrój. Dlatego, że na przykład w chmielu znajdują się takie związki jak lupulol i humulol i one potrafią właśnie nam się rozluźnić. Z kolei w głogu olejki eteryczne też pomagają się rozluźnić, dodatkowo poprawiają koncentrację. Czyli tutaj jak najbardziej można w ten sposób zadziałać tą profilaktyką probiotyczną. Też tutaj zdradzę, że na wiosnę ma też pojawić się w sklepach sieci Rossmann nasz nowy produkt zwany Antystres i to będzie właśnie taki typowy psychobiotyk, czyli właśnie taki produkt, który będzie pozytywnie wpływał na układ nerwowy. Jak najbardziej tutaj można stosować właśnie tą profilaktykę probiotyczną. Ale to nie wszystko. Aby zadbać o nasz mikrobiom jelitowy, też należy stosować odpowiednią dietę, dlatego że te bakterie jelitowe, one też muszą otrzymywać odpowiedni pokarm, aby odpowiednio działać. I najlepiej, jeżeli nasza dieta jest zbliżona do takiej diety śródziemnomorskiej, w każdym razie nie, nie powinna to być dieta zachodnia, którą bardzo często stosujemy. Dieta zachodnia jest bogata na przykład w cukry czy w tłuszcze. Nierzadko też pozwalamy sobie podczas takiej, takiej diety na alkohol i to wszystko wpływa negatywnie właśnie na nasz mikrobiom jelitowy, na jego liczebność, różnorodność i tak jak już powiedziałam wcześniej, to automatycznie przekłada się na nasz nastrój.
A jeszcze należy zaznaczyć, że to jest takie błędne koło, bo to, jak mamy pogorszony nastrój, to bardzo często podejmujemy antyzdrowotne działania. Chcemy się pocieszyć, czyli na przykład właśnie sięgamy wtedy dodatkowo po ten cukier, czy po tłuszcz, czy po alkohol, czy po inne używki. I w tym momencie właśnie jest takie błędne koło. My chcemy się pocieszyć, dodatkowo źle to wpływa na naszą mikrobiotę jelitową i znowu mamy gorszy nastrój i znowu chcemy się pocieszyć. Także tutaj należałoby to koło przerwać. I dieta bogata w warzywa, w owoce, w pełnoziarniste produkty, czyli mam tutaj na myśli produkty, które bogate są w błonnik pokarmowy, jak najbardziej korzystnie wpływa na stan naszej mikrobioty jelitowej. Dlatego, że ten błonnik, czyli te, to, co nie jest strawione przez nas, jest doskonałą pożywką dla bakterii jelitowych i one dzięki temu właśnie mogą też zachować odpowiedni stan. Czyli działając antystresowo możemy, możemy stosować odpowiednią dietę, możemy stosować profilaktykę probiotyczną i możemy też jakby mieć regularny wysiłek fizyczny, ale ten spokojny, taki, który faktycznie będzie nas relaksował, a nie będzie dodatkowym czynnikiem stresogennym dla organizmu. To są takie zadania, takie działania, metody, które każdy z nas może podjąć, a dodatkowo każdy z nas powinien sobie znaleźć właśnie jakąś swoją dodatkową metodę na redukcję tego stresu. Już wcześniej powiedziałam, cierpi nasz cały organizm na każdej płaszczyźnie. Jesteśmy bardziej podatni na choroby na, na każdej płaszczyźnie tak naprawdę. Tak więc pamiętajmy o tym, że to, co jemy, to, jak się zachowujemy na co dzień, tak? Czy mamy aktywność fizyczną, jak dbamy o nasz mikrobiom jelitowy, czy stosujemy tutaj profilaktykę probiotyczną, to wszystko ma wpływ na to, jak nasz organizm będzie sobie radził ze stresem. Z mojej strony na temat stresu i na temat metod działania to wszystko. Tutaj sprawdzę jeszcze komentarze. Czy macie jakieś pytania do tego tematu? Czy może chcielibyście coś dodatkowo wiedzieć? Tak jak mówię, ten miesiąc jest dosyć takim miesiącem poświęconym właśnie depresji, I trzeba pamiętać po prostu, że to, że my się stresujemy, to nie jest, nie powinniśmy się do tego przyzwyczajać jako do codzienności, że tak jest i koniec, tylko powinniśmy po prostu podjąć odpowiednie działania. Właśnie chociażby z tego względu, żeby nie rozwinęła się u nas depresja, tak, czy inne, czy inne choroby. To wszystko jest powiązane. Organizm, pomimo tego, że zawiera w różne jakby struktury w sobie, różne inne organizmy, właśnie jakby chociażby tą mikrobiotę jelitową, też działa jako całość. Także jelita wpływają na nasz ośrodkowy układ nerwowy, z kolei on wpływa też na nasz mikrobiom i wszystko jest ze sobą powiązane. Dlatego pamiętajmy, aby zadbać o ten mikrobiom jelitowy, bo tutaj naprawdę każdy z nas może odpowiednio pomóc sobie w walce ze stresem. Zobaczę jeszcze, czy pojawiły się jakieś pytania, ale nie widzę tych pytań. Może dam jeszcze chwileczkę. Myślę, że też pytania czasami mogą się pojawić z opóźnieniem, ale myślę też, że jeżeli nasuną Wam się pytania troszeczkę później dotyczące tej tematyki, to, my, to proszę te pytania po prostu napisać i zawsze możemy odpowiedzieć też jako odpowiedź w komentarzu. Dam jeszcze tutaj chwileczkę, bo faktycznie czasami mogą pojawić. Widzę tutaj pytanie, czy w naszej diecie powinny szczególnie pojawić się jakieś produkty w okresie stresu? Tak, tak jak już właśnie wspomniałam, tutaj należy prowadzić dietę, która będzie bogata w warzywa, owoce, w produkty pełnoziarniste, które właśnie bardzo dobrze poprzez to, że zawierają błonnik pokarmowy, wpływają na, nasz, na naszą mikrobiotę jelitową. I też możemy tutaj spróbować też, jeżeli chodzi o suplementację witamin grupy B, ale to w sytuacji, kiedy faktycznie ten stres mamy taki długotrwały, kiedy faktycznie te niedobory tych witamin mogą się pojawić i to oczywiście przez określony czas ta suplementacja. Natomiast też oczywiście poprzez takie produkty jak właściwie kasze czy orzechy, migdały, tak? To są produkty, które też będą pozytywnie wpływać na nasz nastrój i i w ten sposób pomogą nam zredukować stres, tak? Także, ale przede wszystkim stawiajmy na to, aby ta dieta była bogata właśnie też w błonnik pokarmowy, ale tutaj też nie chodzi mi o to, żeby przesadzać, tak? Ten błonnik pokarmowy dziennie powinien w diecie zawierać się w ilości dwadzieścia siedem do czterdziestu gramów, tak? Bo większa ilość z kolei też negatywnie wpłynie na pracę naszych jelit, także jakby nie przesadzać, ale warzywa dodawać na przykład do każdego posiłku, tak? Tak żeby warzyw wyszło około czterysta do pięciuset gram na dzień, tak? To jest taka rekomendowana ilość tych produktów. Natomiast tutaj, broń Boże, nie mówię o tym, żebyśmy dodatkowo pili jakiś błonnik i tak dalej, bo nadwyżka błonnika też może negatywnie tutaj działać, tak? Czyli po prostu tutaj stosujemy odpowiednią dietę z produktami błonnikowymi, a nie dodatkowo jakieś suplementy z błonnikiem. Jakich składników organizm nasz najbardziej potrzebuje podczas wzmożonego stresu? No to, to właściwie, tak jak już powiedziałam, to tutaj podobne pytanie, czyli tak jak mówię, tutaj dieta bogata w błonnik, tak? To jest taka, ten błonnik nie dość, że dobrze wpływa na perystaltykę jelit, na, na, na to, jak pracują nasze bakterie jelitowe, tak? Są one pożywką dla tych bakterii jelitowych i wtedy faktycznie mm, też przez to poprawia się nasz nastrój. Czy przy stresie wskazana jest dieta bogata w probiotyki? E, tak, ale już tłumaczę, jak to wygląda, bo y, warto tutaj wspomóc się właśnie profilaktyką probiotyczną, tak jak już mówiłam. Natomiast tutaj y, myślę, że chodziło o dietę bogatą na przykład w kiszonki czy w fermentowane produkty mleczne. One jak najbardziej mogą wspomóc naszą mikrobiotę jelitową, natomiast nie są to typowe probiotyki. Często są określane jako naturalne probiotyki, natomiast jest to takie określenie umowne, dlatego że one nie wpływają dokładnie w taki sam sposób na organizm, jak probiotyki te przyjmowane na przykład w postaci profilaktyki czy w postaci suplementacji, dlatego że w tych produktach spożywczych te probiotyki są w dosyć przypadkowej ilości i one też nie są zdolne jakby przetrwać na przykład w środowisku kwasu żołądkowego, tak? Więc te, te produkty jak najbardziej wspomagają naszą mikrobiotę jelitową, natomiast przy długotrwałym stresie nie będą wystarczające. Tutaj faktycznie musiałaby wejść wtedy ta profilaktyka probiotyczna.
Dobrze, nie będę tutaj przedłużać, ponieważ ja to, co chciałam powiedzieć i przekazać, to, to powiedziałam. Więcej pytań nie widzę, a gdyby się pojawiły, to na pewno odpiszemy w komentarzu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.